Witajcie rybki. Zobaczmy, co Wam przyniesie czas pełni. Pełnia jest jakby ustawiona do Was w trygonie i w sekstylu, bo tak są ustawione znaki Skorpiona i Byka, także wydaje się, że ma charakter dosyć harmonijny. Zobaczmy, co dla Was. Mamy energię Koziorożca, czyli też harmonijny układ do Was i załóżmy sobie do tego tarota. Co Wam to takie myślenie do przodu przyniesie? Wieża. Ciekawe. Słuchajcie, macie podobny, podobną kartę do, do panien, które zresztą są do Was w opozycji, więc fajnie. Tutaj karta ta mówi o przygotowywaniu się na inne czasy, przygotowywaniu się na ten moment, w którym nam na przykład zabraknie, czyli takim myśleniu na zimę, bo tutaj ten kruk dokładnie ukrywa swoją, swoją zdobycz, ukrywa jedzenie na późniejszy czas. Także ta karta sugeruje, że Wy w czasie pełni będziecie się przygotowywać na czas późniejszy, będziecie planować do przodu, niezależnie od tego, czy ma to miejsce w Waszych projektach kreatywnych, czy w Waszych projektach emocjonalnych. Także myślicie na zasadzie, co mi to przyniesie w przyszłości, co jest zresztą bardzo zgodne z energią tej pełni. Dlaczego tak czynicie? No właśnie, boicie się, że będziecie budować na niestabilnych fundamentach. Także te karty nakłaniają do tego, żebyście faktycznie w swoich działaniach i w swoich myślach, w swoim skupieniu skierowali się na, tej, na tych manifestacjach, które mają stabilne podłoże, które wiecie z całą pewnością, że ciężko jest wiedzieć coś z całą pewnością, od razu siebie poprawię, trudno, ale próbujcie w ten sposób właśnie podchodzić do jakichkolwiek okazji, które pojawiają się w Waszym życiu, bo myślę, że są jakieś sytuacje, które tkwią, które istnieją w Waszych życiach i które tak naprawdę no nie są na tych stabilnych podstawach budowane i może się okazać, że z czasem ten piorun zwyczajnie je zburzy. Także taka jest rada dla Was, moje kochane rybki. Wydaje mi się, myślcie o sobie, myślcie o tym, co przynosi Wam radość i komfort i ruszajcie do przodu. Miłego, miłej pełni, kochane.